Oczywiście. Oto kompletny, realistyczny scenariusz wideo, około siedemset pięćdziesiąt słów w języku polskim, bez nagłówków, idealny do filmu na YouTube o temacie Poland Military Power, Polska Armia. Myślnik, myślnik, myślnik. Polska Armia, znana jako Siły Zbrojne Rzeczypospolitej Polskiej, to dziś jedna z najszybciej modernizujących się armii w Europie. W obliczu współczesnych zagrożeń, Polska konsekwentnie wzmacnia swoje zdolności obronne, inwestując w nowoczesny sprzęt, szkolenie żołnierzy oraz współpracę międzynarodową w ramach NATO. To nie tylko symbol narodowej dumy, ale także realna siła odstraszania i obrony suwerenności kraju. Polska armia składa się z czterech głównych rodzajów sił zbrojnych: wojsk lądowych, sił powietrznych, marynarki wojennej i wojsk obrony terytorialnej. Każdy z tych komponentów odgrywa kluczową rolę w zapewnianiu bezpieczeństwa granic oraz gotowości bojowej państwa. Wojna w Ukrainie uświadomiła wszystkim, jak ważna jest potęga militarna i zdolność do natychmiastowej reakcji. Polska, będąca państwem frontowym NATO, odpowiedziała zdecydowanie. Rząd zainicjował największy program modernizacji wojska w historii kraju. Celem jest stworzenie jednej z najpotężniejszych armii w Europie. Wojska lądowe są trzonem polskiej siły militarnej. To one odpowiadają za obronę terytorium, wsparcie operacyjne i udział w misjach międzynarodowych. W ich wyposażeniu znajdują się między innymi czołgi Leopard dwa A pięć, Leopard dwa Petalitry, a także rodzime czołgi P T dziewięćdziesiąt jeden Twardy. Jednak prawdziwy przełom to zakup nowoczesnych koreańskich K dwa Black Panther, które stanowią nową generację sił pancernych. Do tego dochodzą armatohaubice Krab, dumna produkcja polskiego przemysłu zbrojeniowego. Krab udowodnił swoją skuteczność na poligonach i w realnych działaniach bojowych. Oprócz tego Polska zakupiła amerykańskie wyrzutnie HIMARS i koreańskie Chunmoo, które znacząco zwiększają możliwości artylerii dalekiego zasięgu. W powietrzu polskie siły powietrzne przechodzą ogromną transformację. Tradycyjnie wykorzystywane F szesnaście Fighting Falcon stanowią fundament lotnictwa bojowego. Jednak na horyzoncie pojawia się nowy symbol potęgi, myśliwce piątej generacji F trzydzieści pięć A Lightning drugi. Te samoloty zapewnią Polsce przewagę technologiczną i pełną integrację z systemami sojuszniczymi NATO. Nie można zapomnieć o zakupie koreańskich samolotów F A pięćdziesiąt, które stanowią pomost między starszymi maszynami a nową generacją. W połączeniu z nowoczesnymi radarami, systemami rozpoznania i obrony powietrznej, Polska staje się liderem regionu w zakresie zdolności powietrznych. Marynarka wojenna również przechodzi proces odbudowy. Po latach stagnacji rozpoczęto projekty budowy nowych fregat typu Miecznik, wyposażonych w nowoczesne systemy rakietowe i obrony przeciwrakietowej. Polska inwestuje również w systemy patrolowe, okręty logistyczne i bezzałogowe platformy morskie. Wszystko to ma zapewnić bezpieczeństwo na Bałtyku i ochronę kluczowych szlaków komunikacyjnych.
Szczególną rolę w strukturze polskiej armii odgrywają Wojska Obrony Terytorialnej. To formacja złożona z ochotników, których misją jest obrona lokalnych społeczności, reagowanie kryzysowe i wsparcie wojsk zawodowych. Łot symbolizuje nowoczesny patriotyzm i gotowość do działania w każdej sytuacji, od obrony kraju po walkę ze skutkami katastrof naturalnych. Modernizacja polskiej armii nie ogranicza się jedynie do sprzętu. Ogromne środki inwestuje się w szkolenie żołnierzy, symulatory, infrastrukturę oraz cyberbezpieczeństwo. Polska zdaje sobie sprawę, że przyszłe konflikty będą toczyć się nie tylko na ziemi i w powietrzu, ale także w przestrzeni informacyjnej i cyfrowej. Dlatego rozwijane są jednostki cyberobrony, które mają chronić kraj przed atakami w sieci. Nie bez znaczenia jest również współpraca międzynarodowa. Polska aktywnie uczestniczy w ćwiczeniach NATO takich jak Defender Europe czy Anaconda, które pozwalają na doskonalenie interoperacyjności i sprawdzenie realnych zdolności bojowych. Polskie oddziały biorą udział w misjach w Iraku, Afganistanie czy na Litwie, pokazując swoje doświadczenie i profesjonalizm. Nowoczesna armia to również potężny przemysł obronny. Polska Grupa Zbrojeniowa produkuje broń, pojazdy, amunicję i technologie, które nie tylko wspierają polskie wojsko, ale także trafiają na rynki zagraniczne. Programy takie jak Borsuk, Rak czy Gladius pokazują, że Polska potrafi tworzyć innowacyjne i skuteczne rozwiązania wojskowe. Polska armia to dziś coś więcej niż tylko siła militarna. To symbol suwerenności, bezpieczeństwa i jedności narodowej. Żołnierze, którzy codziennie stoją na straży ojczyzny, są dumą narodu. Ich odwaga, dyscyplina i profesjonalizm są świadectwem tego, że Polska zawsze będzie gotowa bronić swojej wolności. Siła Polski rośnie z każdym rokiem. Dzięki nowoczesnemu sprzętowi, strategicznym partnerstwom i zaangażowaniu tysięcy żołnierzy Polska staje się jednym z filarów bezpieczeństwa w Europie. To nie tylko potęga militarna, to potęga ducha, determinacji i wiary w przyszłość. Myślnik, myślnik, myślnik. Czy chcesz, żebym do tego dodał opis filmu, tytuł, hasztagi i tagi w języku polskim, tak jak w twoich wcześniejszych prośbach, na przykład Finally Unveiled, styl?